Także w skrócie otrzymujesz potężny pakiet nauki, który łączy ze sobą podróże, biznes, rozwój duchowy, rozwój interpersonalny, rozwój energetyczny. Witaj serdecznie, cześć, z tej strony Michał. Co ty na to, że pokażę Ci kawałek swojego bałaganu na biurku? Siądziemy i od razu przejdę do rzeczy. Zobaczysz, co jest w środku kursu trzy razy tak. Otóż widzisz tutaj poszczególne elementy. Te klocki to są różne części kursu, który trwa trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, czyli cały rok. Ja mówię o tym, że nie jest to kurs weekendowy. Tu jest wstęp tego, co robimy, tak? Tu jest przykładowo szkolenie Supercharge, czyli jak się doładować. Ja mogę wejść na chwilę w jedno czy drugie tego typu szkolenie, żeby pokazać Tobie mniej więcej, co ono zawiera, czy jakie techniki oddechowe. Tutaj akurat jest to o oddychaniu, o energii, o doenergetyzowaniu się, czyli o zmianie swojego życia w sposób energetyczny. To jest tylko jeden z dwunastu działów, które odbywają się teraz w kursie. W tym momencie możesz dołączyć do tego kursu i uczestniczyć, nie tylko otrzymać te wszystkie kursy, które pokazuję tutaj Tobie na pulpicie, czy które przewijam, tak? Zaprogramowanie na sukces. Tu jest jeden kurs, tak? Supercharge, czyli w jaki sposób ładujemy się fizycznie. Bez fizycznej energii, czego możemy oczekiwać w życiu, tak? Jeżeli mamy dobre, podświadome programy, dobra wola nam towarzyszy, czy jesteś ogólnie dobrą czy sympatyczną osobą, ale nie ma energii w twoim życiu, tak? Do tego służy ten kurs, czy ten dział całego programu trzy razy tak. Zaprogramowanie na sukces mówi o podświadomych programach, jakie to są bazowe, pierwsze techniki, których używamy, czy techniki, możesz dowiedzieć się o nich w książce, możesz je zbadać samodzielnie, czyli afirmacje, wizualizacje, planer, czyli wszystko, co w życiu potrzebujesz, żeby jakoś wystartować, tak? Ale kolejne części tego kursu to już jest przykładowo rozwój technologiczno-duchowy. Tu jest jeden, sam ten kurs, który teraz pokazuję, wskazuję palcem. To jest jeden z początkowych kursów, jakie prowadziliśmy w programie trzy razy tak i jeden z pierwszych kursów, jakie prowadziłem w rozwoju technologiczno-duchowym w projekcie The Switch, czyli w ogóle start z rozwojem duchowości, czyli jak działa system energetyczny człowieka, w jaki sposób ja dokonałem swojej przemiany i widzę też, jak inni dokonują tego typu przemiany, gdzie w przeciągu dwóch lat wyjechałem dosłownie na Karaiby, gdzie zostałem już tutaj i rozwijałem się dalej finansowo i też w jakimś sukcesie mentalnym czy duchowym, tak? Sam ten kurs jest w stanie zmienić twoje życie całkowicie. To jest jego celem. Oprócz tego jest tutaj kurs nietypowej pewności siebie, który mówi o tym, jak zyskać pewność siebie, ale no właśnie, nie taką jak widzisz w książkach czy na filmach, tak? Mocne potrząsanie dłoni, pewność siebie w życiu, męskie podejście i tak dalej. To nie jest pewność siebie, to jest, to jest udawanie pewności siebie. Ja pokazuję coś całkowicie odwrotnego właśnie w tym kursie. Natomiast pięć kroków do akceleracji życia. Bardzo proste, krótkie wskazówki, w jaki sposób, od czego zacząć, jak być na tak. Natomiast ten kurs tutaj, dwadzieścia cztery kroki do wolności finansowej, To jest olbrzymi już kurs, który mówi o aktywach, o pasywach, w jaki sposób odkładamy pieniądze, w jaki sposób myśleć o pieniądzach, w jaki sposób się programować. Ja mówię o tym, jak pomnażać dochody z trzech na pięć, na dziesięć, na trzydzieści tysięcy złotych. To pokazywaliśmy przez ostatnie pięć siedem lat w projekcie The Switch. Część projektu finansowa, czyli jak zarabiamy pieniądze online, w jaki sposób pracujemy online. Po pierwsze znajdziesz tutaj, w tej części kursu. Po drugie, jest to wydzielone do projektu I B M F, czyli Internet Business Marketing Flow, czyli innego projektu, który mówi tylko o zarabianiu pieniędzy i szczególnie online, ale może nie tylko, może różne rzeczy się tam pojawią. Zależy, jacy mistrzowie będą pokazywali razem z nami kwestie, w jaki sposób zarabiać pieniądze w taki czy inny sposób, głównie w biznesach online, chociaż powiem, że nie tylko, tak? Także to jest wszystko to, co już otrzymujesz w kursie trzy razy tak, czyli potężne działy kursów, które i mam nadzieję jeden z tych działów jest w stanie i zmieni twoje życie całkowicie, tak? Dochodzi, krótko mówiąc, do samozapłonu, przebudzenia osobistego, biznesowego lub duchowego, lub trzy w jednym. To było najpiękniejsze, tak? Gdzie zdajesz sobie sprawę, co musisz zrobić osobiście dla siebie, w jaki sposób biznes działał, nie działał w twoim życiu, czy jak można go akcelerować dwu, trzykrotnie. I przebudzenie duchowe to już jest dla niektórych osób, których spotyka tego typu moment, zaszczyt czy coś dodatkowego, tak, w naszym rozwoju osobistym. Są to jakieś piękne rzeczy, ale usiądźmy, słuchaj, wokół, opowiem Tobie, co się dzieje w tej wersji, w tym dziale, który dodamy tutaj, czyli prawo rezonansu w praktyce, czy dział, który nazywa się Przejmij kontrolę. Dokładnie nazwałem to szkolenie, bo to jest pełne szkolenie, ale jednocześnie jest częścią programu trzy razy tak, czyli jedno zawiera się w drugim. To szkolenie pod nazwą Prawo rezonansu Przejmij kontrolę nad swoim życiem będzie widoczne jako jeden z działów programu trzy razy tak, także ci, którzy uczestniczą w tym kursie, y, otrzymają to szkolenie całkowicie bezpłatnie, ponieważ już uczestniczą w kursie od, od miesięcy czy od roku, czy mają dostęp po prostu do tego programu, z którego skorzystali w przeszłości. Przystępujesz do programu trzy razy tak, logujesz się, masz pełne kursy wideo od razu. Także to jest to, co już jest w środku kursu, natomiast co jeszcze otrzymujesz? Drugą kwestią, którą otrzymujesz, to są webinary na żywo, czyli będziemy prowadzili szkolenie, które aktualnie powstaje, które powstanie jako jeden z klocków tutaj pod nazwą Prawo rezonansu, przejmij kontrolę nad swoim życiem. I tutaj, słuchaj, mam pewne kwestie, które przeczytam Tobie w skrócie, co będziemy robili, to Ci da jakieś ogólne pojęcie, jaki to jest natłok czy wolumen wiedzy, gdzie na jednym spotkaniu dowiesz się więcej niż być może z dziesięciu, piętnastu, dwudziestu różnych książek na przestrzeni czasu. Otóż, w jaki sposób akcelerować swoją energię? Przy prawie rezonansu znowu jest to istotne. To jest częścią, zobacz, programów tutaj, Supercharge, czy zaprogramowani na sukces, tak? To jest istotne, w jaki sposób mieć więcej energii, ale niekoniecznie od papierosów, kawy, jeszcze na inne sposoby, ale w jaki sposób zwiększać sukcesywnie na przestrzeni lat poziom energii, żebyś w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat albo mądrzej wykorzystywał energię, albo po prostu miał jej więcej do wykorzystania. Tak jak dzieje się powiedzmy w moim przypadku, tak? Gdzie, gdzie jednak z wiekiem tej energii albo mądrzej ją wykorzystuję lub mam jej więcej i mądrzej ją wykorzystuję, tak? Balansowanie procesów życiowych, system hormonalny, system genetyczny, jak być w systemie fight or flight, albo jak być w systemie kreatywnym, gdzie ci przychodzą, budzisz się rano z większą, lepszą energią, przychodzą ci kreatywne pomysły, kim być, jak działać, jak prowadzić biznes, jak zwiększyć dochody, nie pracując ciężko, tylko jak zwiększyć dochody. Rozwój technologiczno-duchowy. Będę tłumaczył, jak działa system energetyczny, czy to w szkoleniu na wideo obejrzyj sobie w całości, także tutaj ja nawiążę do tych kwestii, ale to wszystko będziesz miał w kursie. Będę mówił też o breathworku, gdzie może nagramy oddzielne szkolenie, instrukcje, czy już jest to w kursie Supercharge, w jaki sposób oddychać, czyli znowu zwiększenie poziomów energii fizycznej, emocjonalnej, duchowej również. Praca z rozwijaniem energii serca. Hmm, co jest ważniejsze, twoja myśl w prawie rezonansu, czy w manifestacji w życiu, czy może uczucie? Twoja myśl, czyli jak myślisz, chcę być zamożny, czy może jak wyprodukować uczucie, że jesteś już zamożny, w związku z czym ta myśl, chcę być zamożny, czy jestem zamożny, podpalona tą uczuciem, razy sto daje większą nie tylko satysfakcję uczucia tego, że już masz coś, czy osiągnąłeś, ale stymuluje cię lub do lepszej pracy, lub do samoczynnego pojawiania się kwestii w twoim życiu, gdzie to nie jest takie samoczynne, jak ja mówię, to wymaga troszeczkę czasami wysiłku, odrobinę pracy, czy dobrych decyzji życiowych, także o tym będziemy rozmawiali. Healing trauma, leczenie programów emocjonalnych, czyli pokażę tobie, jak usiąść i medytować, jak wykonać breaking process, breaking process twojego ciała. Bardzo konkretna medytacja, bardzo konkretne techniki, które mają doprowadzić do tego, że uzyskasz dany efekt emocjonalny czy fizyczny. Testy podświadomości to robimy na bezpłatnym webinarze, ale będzie tego odrobinę więcej, w jaki sposób zbadać swoją podświadomość, przetestować się, w jaki sposób wykorzystać później tego typu kwestie z którejś z kursów, który tutaj pokazuję na ekranie drugiego monitora, tak? Czyli jak połączyć te kwestie. Afirmacje versus wizualizacje, czyli proste techniki afirmacyjne, to też będzie. Jest o tym sporo książek i też powiem, jakie błędy popełniamy my wszyscy na początku, jakich błędów od razu możesz skasować, wyrzucić połowę pracy przez okno i skoncentrować się na tym, co powinno być robione. Prawo rezonansu w praktyce materializujemy to, o czym myślimy, czy to, co czujemy, czy to, kim jesteśmy. To są trzy różne rzeczy, o których wspominałem w jednym z wideo, czyli czy manifestujesz z myśli, z podświadomości, czy tego, kim jesteś. Albo jak unormować te trzy, trzy kwestie, świętą trójcę, tak żeby to miało jakiś sens w twoim życiu, w biznesie, żebyś mógł zobaczyć ten sukces, czy jakiś goal, cel, który wytyczyliśmy. Jak szukamy talentu szybko, nie na przestrzeni lat, dekad i tak dalej, czy jakichś pytań, które donikąd nie prowadzą, czy skomplikowanych testów, tylko wskażę tobie od razu szybciej na kilku przykładach moich znajomych, siebie też, Jak wyznaczamy talent, czyli to, w czym jesteś dobry, jak podczepiamy to do tego, co cię podnieca, czyli do pasji, jak wykorzystujemy w trzecim etapie to w biznesie, hobby, czy w tym, co możesz zrobić, non-profit, for profit. Będziemy mówili trochę o rutynie porannej, dlaczego to jest istotne, jak to streścić w dwóch zdaniach. Będziemy mówili o siedmiu prawach Hermesa, czyli troszeczkę o prawach uniwersalnych, dlaczego to prawo rezonansu w przypadku niektórych ludzi tak dobrze rzekomo funkcjonuje, w przypadku innych próbujesz jakieś afirmacje, wizualizacje, to nie działa. Co można troszeczkę pochrzanić po drodze, kolokwialnie mówiąc, tak? Czy całkowicie schrzanić, dzięki czemu nawet proste rzeczy nie działają, a powinny działać. Także często sam pomysł jest dobry, jak w polityce, tak? Pomysł szlachetny i dobry, wykonanie bardzo kiepskie, nie jesteśmy z tego zadowoleni czasami. Także słuchaj, to są takie podstawowe kwestie. To będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty webinar na żywo. Na nich będzie bardzo dużo pracy, czasami do wypisania kwestie, od razu kwestie, które możesz zastosować w praktyce, jak badamy podświadome programy, w jaki sposób wykonać niemożliwe, w jaki sposób ustalamy cel, łączymy to z jakimś marzeniem, czyli z drobnej jednej rzeczy, jak z A poruszamy się do B, do C. Jest to dużo prostsze niż mogłoby się wydawać, tak? Poruszamy się takimi kroczkami, takimi, tak małymi kroczkami. Problem z prokrastynacją i tym, że w biznesie często myślimy, jak zarobić milion. No mam jakiś pomysł, ale ten pomysł jest duży, nie mam pieniędzy i tak dalej. Myślisz o kroku C, jak nie jesteś jeszcze w kroku A dobrze, tak? A my malutkimi kroczkami A, B, w ten sposób zbudowano piramidę, w ten sposób zbudowano niejedno piękne miasto. Pokażę Tobie, jak milionerzy czy ludzie, którzy mają olbrzymie projekty, dużo większe od moich, rozpisują je w taki sposób, że to są mikrokroczki. Trzy mikrokroczki, takie jak zakupy domeny biznesu online, czyli zakup adresu W W W dla biznesu, czy twojej strony, czy czegokolwiek, to jest mikrokroczek. No nie taki mikro, ale mały krok. Pomnóż dwa takie kroki przez nawet piętnaście dni w miesiącu. Widzisz, co się z tego dzieje? A wykup domeny, słuchaj, online W W W, to jest trzy minuty. Pokażę Tobie też najbardziej nowoczesne techniki, najbardziej stare, relaksacyjne, żebyś mógł właśnie wyjść, żebyś mogła wejść w systemu stresującego Cię w całym życiu, responsywności, tego, że Cię złamano w szkole, do tego, żeby siedzieć, słuchać się, żyć w stresie, czy brać ten stres na swoje barki, później nas bolą plecy, żołądek, nie wiadomo co jeszcze. Nie jesteśmy skoncentrowani na zysku, na dobrej rutynie porannej, na pozytywnym myśleniu, tylko jesteśmy w reaktywnym cały czas systemie, także będę Cię uczył, jak, jak złamać ten negatywny proces. W jaki sposób prawo rezonansu, nie tylko przez jakieś głupie techniki typu wypisz wizualizację, afirmacje, wszystko będzie lepiej w Twoim życiu, tak? Myślenie życzeniowe, tylko pokażę Tobie, jak system hormonalny zmieniamy, w jaki sposób zmieniamy Twoje myśli, Twoje programy podświadome i dobry efekt w postaci prawa rezonansu, że zaczną się pojawiać piękni ludzie w Twoim życiu, miłość, to będzie efekt uboczny tego, co zrobiłeś, a nie cel. Rozumiesz, że prawo rezonansu, to, że zacznie działać wszystko na Twoją korzyść, to będzie efekt uboczny pracy, czy drobnej pracy, którą wykonujemy. Pokażę Tobie, w jaki sposób się relaksować, w jaki sposób się odstresować. To jest, słuchaj, dwa razy po pięć minut dziennie, a może zmienić Twoje życie, może uwolnić tak zwaną energię Kundalini, czyli tu, tu, tu mówimy o jakichś kwestiach duchowych, ktoś może się przestraszył, ktoś może pomyślał o jakiejś religii, ktoś może pomyślał, nie, są techniczne, biznesowe kwestie, w jaki sposób być mądrzejszym, bardziej doenergetyzowanym człowiekiem. Tyle chcę Ci powiedzieć i taka jest konkluzja i dlatego powinieneś skorzystać z tego typu kursu, który widzisz w większości jest już gotowy, są tutaj poszczególne działy, dojdzie do tego dział właśnie prawo rezonansu, przejmij kontrolę nad swoim życiem. Będzie tutaj trochę webinarów na żywo. Będę to łączył i tłumaczył z tym, co już jest tutaj. Także w skrócie otrzymujesz potężny pakiet nauki, który łączy ze sobą podróże, biznes, rozwój duchowy, rozwój interpersonalny, rozwój energetyczny. To jest tak jakby moją teraz perełką, tak? Mając trzydzieści czterdzieści lat zacząłem widzieć, że energia podąża za uwagą bardziej, o czym wiedziałem wcześniej, tak? Ale widzę, że im więcej tej energii, tym więcej pięknych rzeczy mogę pomyśleć czy zrobić w przeciągu dnia. Już nie mówię biznesowo, finansowo, ale miłośnie, przyjacielsko w inny sposób. Także zacząłem cenić coraz bardziej energię, której z wiekiem rzekomo jest mniej, a którą albo możemy lepiej wykorzystywać lub pomnożyć ją troszeczkę i lepiej wykorzystywać. Ciężej mi na przykład uczyłem się teraz w jakiś sposób na mediach społecznościowych, na TikToku i na Instagramie produkować filmy, tak? Nie to, że było mi ciężej, tylko po prostu nie jest to w aspekcie mojego głównego zainteresowania życia przykładowo, tak? Wygłupianie się na TikToku, ale szybko nauczyłem w, w ciągu dwóch tygodni, w jaki sposób atencję użytkownika przykuwać, jak dodawać napisy do krótkiego jedno-dwuminutowego filmiku i mam nadzieję, że rozwiniemy też to w jakąś naszą fajną publikę, żeby zebrać grono osób, które będą miały zainteresowanie głęboką technologiczno-duchowością. Technika Psych K. To taki tylko przykład, jak, jak sprawdzamy podświadome programy, w jaki sposób napięciem mięśniowym badamy, co jest w twojej podświadomości, a co nie jest, albo co można zmienić, tak? I szybko można na przestrzeni pięciu do dziesięciu minut dokonać reprogramacji. O tym wszystkim dzielę się właśnie podczas takiej podróży, którą jest kurs trzy razy tak, czy dział takiego kursu trzy razy tak, w którym pokazujemy różne aspekty technologiczno-duchowe, czy tego, co się działo na przestrzeni roku, dwóch lat mojej podróży mentalnej, emocjonalnej, duchowej z różnymi ludźmi dookoła świata, często którzy podróżują tutaj na południu Meksyku, gdzie przebywamy. To jest takie potężne zaproszenie. Dołącz do tego kursu, baw się dobrze. Ja pozdrawiam Cię serdecznie. Do usłyszenia na zamkniętych webinarach, czyli tutaj, gdzie będziemy przerabiali dalej kolejny materiał, czyli jak już będziesz miał dostęp do kursu, do tych poszczególnych zakładek kafli, będziemy w kontakcie mailowym, otrzymasz kontakt mailowy do mnie, tak, dostęp do grupy specjalnej, dostęp do webinarów na żywo, kontakt jeden na jeden również ze mną, gdzie można przydzwonić, odezwać się, zadać jakieś konkretne pytanie, czy bardziej intymne, jeżeli to są kwestie, których nie chcemy poruszać specjalnie na forum, a także będziesz mógł zgłaszać odpowiednie kwestie, które chciałbyś, chciałbyś zobaczyć, które tutaj mam na przykład mnóstwo tagów do szkolenia, czyli drobnych tematów, które będziemy omawiali, czy niektóre bardzo rozwiniemy, od niektóre tylko zahaczymy. Na koniec, jak wygląda moje stanowisko pracy, to zobaczycie przy okazji, czy jak wygląda tutaj terytorium dookoła, można powiedzieć, czy w jaki sposób pracuję na co dzień. Jesteśmy praktycznie w środku dżungli. Jest to inna dżungla, w której żyję na co dzień, czy pokazywałem Wam przez ostatni rok czy dwa lata dom, to jest mieszkanie, ale też to jest w dżungli, tylko bardziej już między ludźmi odrobinę, tak? Także tutaj spędzam ostatni miesiąc, dwa, później znowu niewykluczone wrócę gdzieś głębiej, zagłębię się do dżungli, gdzie mam takie same stanowisko pracy, tak? Niewiele się zmienia, też to wygląda tak samo, tylko jest trochę więcej, jeszcze więcej spokoju, trochę więcej małp, trochę więcej tematów do przemyślenia czasami, a czasami trzeba wyjść troszeczkę między ludzi, czy bardziej żyć, także niektóre moje miesiące, lata w ten sposób wyglądają. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia. Michał Wiśniewski z tej strony, bądź zawsze na tak. Trzymaj się, hej!